Profesor Jarosław Hrycak, Ukraiński Uniwersytet Katolicki we Lwowie. Dzień dobry, panie profesorze. Cieszę się, że jest pan z nami.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Jak Władimir Putin rozumie i widzi pokój i stabilność na świecie?
Nikt tego nie wie naprawdę, bo nikt nie wie, jaki jest naprawdę cel Putina. Zaczynamy z jednego celu, teraz nie wiemy. To znaczy, że chyba nie możemy o tym na serio rozmawiać. Ja raczej bym rozmawiał o tych, jakie plany są ukraińskie, bo to jest coś, co naprawdę możemy rozmawiać w tym czasie.
No, bo plany ukraińskie są przedstawione, a plany Władimira Putina są zagadką. Ale chciałem zapytać, czy
To znaczy nie, to znaczy, że jest strategiczny generalny plan. Tylko że on jest nieudany i wygląda na to, że nigdy nie będzie udany, to znaczy zniszczyć Ukrainę, żeby ona nie istniała na mapie politycznej. Oczywiście, że plan to jest całkowicie nierealistyczny, ale wygląda na to, że Putin nie myśli realistycznie, a bardzo emocjonalnie i racjonalnie. Dlatego nie mogę omawiać to, o co mu teraz chodzi.
to jeżeli, panie profesorze, on nie myśli strategicznie, to możemy powiedzieć, że nie jest dobrym strategiem?
A o tym jest konsensus. Wszyscy mówią, że jest może dobrym taktykiem, ale kiepskim, bardzo kiepskim strategiem. W ogóle jego decyzja atakować Ukrainę to chyba byłaby jego największą pomyłką, za którą bardzo ciężko zapłaci.
To, panie profesorze, za chwilę oczywiście o tym planie pokojowym, ale chciałem pytać, czy jest o czym w takim razie rozmawiać z Władimirem Putinem? Czy można z nim rozmawiać o jakimkolwiek pokoju w Ukrainie, w Europie, na świecie?
Nie. Naszym zdaniem nie. Jedyny język, który rozumie, to jest bronia, to jest siła i inne rzeczy. Tylko ten język, a o traktacjach nie ma żadnej mowy i to jest wielki problem, nawet tragedia dla Ukrainy, bo nie widzimy jego celu, o co właśnie mu chodzi.
To, panie profesorze, w takim razie jaki jest plan na pokój dla całego naszego regionu i plan na Rosję w zasadzie, na to, jaka ona ma być w przyszłości?
Tu chodzi o nasz plan, to znaczy plan, który jest napisany, robiony po długiej dyskusji przez ekspertów, intelistów, przez mniej więcej 20 ludzi, wśród nich takie jak laureatka Nobla Aleksandra Matwijczuk, Paweł Klimkin, były minister spraw zewnętrznych i inni ludzie. To znaczy my wychodzimy z tego, że Ukraina jest bardzo zainteresowana nie tak w pokoju sprawiedliwym, jako pokoju trwałym. Bo bardzo boimy się o wielu rzeczy, a szczególnie, że jeżeli dojdzie teraz do jakiegoś rozejmu, a chyba to dojdzie, nie będzie to rozwiązanie tej sytuacji, a tylko rozejm. To znaczy, że boimy się, że jakieś jedno, dwa pokolenie, jeżeli nie my, to nasze wnuki albo prawnuki będą walczyć z Rosją. Bo jest taka pewna tendencja. Był taki słynny historyk rosyjski Aleksander Janow, który był dysydentem rosyjskim, wyjechał do Stanów, zrobił tam karierę jako profesor amerykański. I właśnie on ma taką teorię, który mi się zdaje bardzo wyraźnie wyjaśnia, o co chodzi. On nazywa to rosyjskie wagadło. To znaczy jego tezą jest, że tak naprawdę Rosja ma paru takich bardzo dobrych sprób, żeby stać się normalnym państwem europejskim, zreformować się. Tylko problem, a nawet tragedia polega na tym, że każda taka sprawa kończyła się wielką reakcją, represjami i, co bardzo, bardzo ważne, agresją poza sąsiadów. To znaczy, że ona wyliczy jakieś 8 czy 10 takich spraw za ostatnie 200 lat. Ja chcę przypomnieć Państwu, że Putin przeszedł po praktycznie 10 lat reform Gorbaczowa, a potem Jelcyna. To samo mieliśmy w 18 roku, kiedy po sprawach utworzenia państwa liberalnego Rosji przyszli komuniści czy bolszewicy i to samo w XIX wieku. To znaczy, że jeżeli nawet teraz zwycięży, może nie, jeżeli, kiedy Ukraina zwycięży, ciężką ceną oczywiście, ale kiedy zwycięży, to nie oznacza to, że jakieś 10-20 lat zjawi się jakiś nowy Putin i zacznie się ten scenariusz od nowa. O to nam chodzi.
Czyli, panie generale, nawet gdyby dzisiaj zakończyły się działania wojenne, panie profesorze, gdyby dzisiaj zakończyły się działania wojenne, to nie oznacza to końca wojny, bo te nastroje antyukraińskie i antyzachodnie są tak silne, że to i tak wróci. Tak sugerujecie.
I to teraz, ale chodzi tylko o coś głupsze, to znaczy, że Rosja ma problemy polityczne, że władza jest zawsze centralizowana, zbyt silna i społeczeństwo obywatelskie jest bardzo słabe. To znaczy, że otwarza się cały scenariusz. To jest oczywiście, że nastroje antyukraińskie, imperskie to są bardzo ważne, ale one są raczej wynikiem, a nie głównym źródłem tego problemu.
Czyli, panie profesorze, rosyjskie elity, no ale też, jak się domyślam, zwykli Rosjanie, którym ten kierunek jest wskazywany przez te rosyjskie elity, prędzej czy później, mając takie zapędy imperialne, będą doprowadzali do kolejnych wojen. Czy z Ukrainą, czy z kimkolwiek innym w Europie.
Tak, właśnie o to chodzi. To chodzi, właśnie idzie o to, że problem rosyjski jest problemem teraz globalnym. To znaczy problem na poziomie różnych problemów ekologicznych, te, które w ogóle teraz zagrażają istnieniu cywilizacji. O co mówić, jeżeli Putin ma broń nuklearną i zagraża tej bronią, to jest problem dla istnienia całego świata. I to właśnie nam chodzi, że to trzeba rozwiązać pytanie rosyjskie, bo to ono nie jest rozwiązane. Oczywiście jest pytanie ukraińskie, ale ono jest lepsze do rozwiązania, bo ukraińskie pytanie to jest zdecydowanie skończenie reform i włączenie Ukrainy do przestrzeni Eurunii i NATO, które też wygląda bardzo realistycznie. Tylko że prawda to jest taka, że Rosja naprawdę nie ma żadnego dobrego scenariusza. Mam przyjaciela, Leonida Nevzlina, który był kiedyś prawą ręką Chodorkowskiego, znanego oligarcha, który był przez paru lat zasądzony Putinem do lagru. Oto właśnie ten Nevzlin, który teraz mieszka w Izraelu, odpowiedział mi teraz kiedyś najkrótszy rosyjski anegdot. I to gdzieś brzmi tak. Przeszłość Rosji. Naprawdę Rosja nie ma przeszłości. O to właśnie chodzi. Musimy zorganizować inną przyszłość dla Rosji. I robimy to nie dlatego, że my chcemy tego. Po prostu to jest pytanie trwania całego Ukrainy i całej Europy, i co mówić, i całego świata.
Tylko panie profesorze, wie pan doskonale, że Rosja ma na przykład swój status międzynarodowy. No jest członkiem Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych. Więc ma wpływ, cały czas ma wpływ na politykę międzynarodową.
Właśnie o to chodzi.
To co z tym zrobić?
O właśnie to chodzi. Jednym z punktów naszej programy, to nie jest nasza programa, nie myśmy, to już mówiono od paru miesięcy, że trzeba właśnie rewizować stan rosyjski, międzynarodowy, w ogóle w tym włącznie i z statusem Rosji w Radzie Bezpieczeństwa. I to się da zrobić. Najpierw czytałem to jakieś paru miesięcy jeszcze w jednych gazet izraelskich, które to pisano, że jest precedent polityczny, ale chodzi, że oczywiście, że musimy poniżyć status Rosji jako tego państwa, które ma wpływ na rozwiązanie problemów międzynarodowych. W ogóle muszę mówić, że my szukamy rozwiązania pokoju i pytania rosyjskiego, wychodząc z zasad międzynarodowych. Nie wymyślamy coś nowego. To jest, mamy precedenty. A jeżeli mówi się o precedentach historycznych, to oczywiście idzie o tym, co się stało z Niemczech po II wojnie światowej czy Japonii. To znaczy, że Niemcy potrafili stać się normalnym państwem europejskim i my myślimy, że i Rosja to potrafi, tylko że potrzebna presja. To presja bardzo poważna z boku Zachodu i Ukrainy.
Tylko jak rozumiem, panie profesorze, żeby to się wydarzyło, to agresor musi ponosić pełną odpowiedzialność za wojnę. To znaczy musi się przyznać, że to on spowodował i prowadził tę wojnę. Od tego zaczynamy, bo od przyznania się można, jak rozumiem, wyjść do tematów zadośćuczynienia, spłaty, odbudowy, naprawiania tego, co się zrobiło.
My zaczynamy właśnie ten nasz manifest pokoju z tego, że ma być te wyznanie. Oczywiście, że wyznanie chyba będzie pod presją porażki militarnej rosyjskiej, ale także tej presji i oczywiście, że to bardzo ważne chodzi. Oczywiście, że pokój, że wojna jest sprawiedliwa, nie ma to wyjątku, nie ma to żadnego wątpienia ze strony Ukrainy, ale jeżeli jest sprawiedliwa wojna, to i wojna ma, i pokój ma być sprawiedliwy. I oczywiście chodzi tu o wyprawienie tych wszystkich rzeczy, które robiła Rosja w Ukrainie i chodzi także o to, że czołowy przywódcy Rosji mają być pokarane. Nie tylko oni oczywiście, te co robili zbrodnie w Ukrainie, tylko problem jest taki, że no, nie będziemy mówić o tych liderach Rosji teraz, bo to jest pytanie inne, które tu mówić, ale jeżeli mówić o zbrodniach rosyjskich, to jest ich tyle, że w ogóle nie da się ich nawet pragmatycznie prowadzić, bo nie ma żadnego sądu, żeby tak w takim trwałym czasu mógł działać, żeby te wszystkie zbrodnie rozwiązać. To znaczy, że musimy szukać jakieś bardzo ważne, bardzo nowe jakieś rozwiązania, tylko że punkt wychodzenia jest bardzo ważny, że tak, Rosja musi się przyznać do odpowiedzialności za tę wojnę.
Panie profesorze, pojawia mi się inne pytanie w głowie, jak sprawić, żeby w sporej części państw Zachodu nie było już myśli o tym, że Rosja jest wielka, że Rosja jest zagrożeniem, że Rosja jest silna, żeby gdzieś tam myśl propagandowa rosyjska, która została zaszczepiona o Rosji, o jej sile, o jej potencjale, po prostu zniknęła.
To, co pokazuje Ukraina, że Rosja jest naprawdę wielka, to nie jest tylko nie silna. Jeżeli ona przegrywa, druga armia światowa, największa, która przegrywa Ukrainę, co to jest Ukraina w porównaniu z Rosją? To jest niewielkie państwo. Pokazuje bardzo dobrze, że Ukraina pokazuje, że tak naprawdę możemy zrealizować tej image tej Rosji. Ja może tak powiedzieć, że to, co my robimy, to, co robi Ukraina, to Ukraina stwarza nową realność. Ja proszę tu, może tak mówię, że rok temu jeszcze nikt nie wiedział, nie wierzył też, że Ukraina zdąży. Przetrzymać się nie tylko co przez rok, a przez 3 dni. To znaczy, że wszystkie te plany realistyczne zawiodły się. Cały trend międzynarodowy obserwatorów, którzy nazywają się realistami, po prostu nie pracuje. To znaczy musimy tworzyć nową realność i w tej realności znaczy, że w tej realności Rosja już nie będzie wielką, ale nie będzie już silną. I o to chodzi nam.
Wielka geograficzna, ale nie silna politycznie, nie silna militarnie, jak rozumiem. Panie profesorze, w waszym manifestie pojawia się takie pojęcie jak deraszyzacja Rosji. I chciałbym prosić, żeby pan wyjaśnił, czym ta deraszyzacja jest.
To jest bardzo ważny termin, to Ukraińcy to wymyślali. Jest bardzo dobry artykuł Timothy Snyder, który pokazuje, na ile to jest dobry pomysł, bo oczywiście nie idzie o to, żeby my identyfikowali Rosję jako państwo faszystowskie. Ma elementy faszystowskie, ale to jest bardzo takie rosyjskie, dlatego nazywamy to raszyzacją. I uważamy, że punktem naszym, głównym punktem to jest deraszyzacja tej Rosji. Nie idzie nam o zniszczenie Rosji. Idzie nam o inną Rosję. Rosję, która nie zagrażałaby ani swojemu społeczeństwu, ani jego sąsiadom. A to znaczy, że i to, co nas troszczy w planach opozycji rosyjskiej, bo oni tego się nie zwracają, ignorują te rzeczy. To znaczy, że musimy zrobić to, żeby zniwelować te tezy historyczne, ta narracja historyczna, która monopolizuje przeszłość narodów rosyjskich, nierosyjskich na tej przestrzeni, która uzasadnia wszystkie te zbrodnie, które były robione w przeszłości, inne takie rzeczy. Jest bardzo ważna teza, która właśnie najpierw chyba była artykułowana przez rosyjskiego opozycjonera Inozemcowa. On kiedyś, jakieś parę miesięcy temu w Nowej Gazecie to opowiadał, że choroba Rosji zaszła tak daleko, że chyba Rosja już nie zdąży sama sobie naprawić. To znaczy, że potrzebna presja i to znaczy, że Rosja ma być pozbawiona chociażby częściowo suwerenności. To nazywa desuwerenizacją. Właśnie ta desuwerenizacja oznacza, że ma być taka rewizja przeszłości rosyjskiej, że Rosja to nie jest państwem rosyjskim, tylko jest państwem różnych narodów, także nierosyjskich. Ironią wielką, i to jest bardzo wielka ironia, że do tych czasów nie istnieje rosyjskiej historii jako narodu rosyjskiego. Istnieje Rosja, historia Rosji jako państwa, jako imperium. To znaczy nawet rosyjska historia potrzebuje bardzo rewizji, a także mówimy o tych narodach nierosyjskich. Oczywiście idzie o to, żeby <clears throat> wyznać pewne instytucje, włącznie i z FSB, jako instytucji zbrodniacze. Oznacza to, że członki tego czy pracownicy tej organizacji nie będą mieć żadnego prawa zajmować posady w państwie wysokim inne rzeczy. O to nam chodzi. To jest cała lista rzeczy, które mają być bardzo zrobione, ale i wychodzi, no oczywiście dekomunizacja, deimperializacja, inne rzeczy, ale jest bardzo ważne, że nie uda się przerewizować, przetransformować Rosję, jeżeli się nie zwraca do polityki humanitarnej.
Czyli, panie profesorze, gdzieś to też spinając, chodzi o to, żeby Rosja, a w zasadzie Rosjanie, bo to przecież oni muszą to poczuć, gdzieś odrzucili takie poczucie historycznej wyjątkowości, takie przekonanie o tym, że są odrębną, lepszą, co warto dodać, cywilizacją od wszystkich innych, bo bez tego nic się nie zmieni. Nawet jeżeli zmieni się prezydent i nie będzie to Władimir Putin, to przecież te plany, ambicje, ten sposób myślenia tam zostanie.
Ma pan absolutną rację, bo tym punktem wychodzenia Putina i jego ludzi jest to, że istnieje jakaś odrębna rosyjska cywilizacja. To znaczy, że ona jest odrębna cywilizacja i może robić wszystko, co chce. To jest bardzo ważne. A uzasadnieniem jest, że rosyjska cywilizacja, bo istnieje jakiś rosyjski mir, świat rosyjski, który który ma jakieś paru tysięcy, tysięcy lat. O to chodzi, o to właśnie z tej koncepcji, z której wychodził Putin, który ogłaszał agresję Rosji. Tej koncepcji Ukraińcy nie mogą istnieć. Jeżeli istnieją, to jakaś aberracja historyczna, czy wymyślona czy to przez Żydokomuny, czy to przez sztab niemiecki, a ostatnio przez Polaków i Stany Zjednoczone. O to właśnie chodzi, że trzeba nie te, co zrewizować, a te po prostu ich trzeba zniszczyć te koncepcje, bo nie tylko, że są niehistoryczne, ale są bardzo ważne, bo są bardzo toksyczne. I naszym zdaniem, że to, co udało się Putinu i udało się, trzeba wyznać to przez aparat propagandyjski, że ta wersja przyszłości jest bardzo uzasadniona, jest bardzo toksyczna, ale uwierzę w niej spora część społeczeństwa rosyjskiego.
To panie profesorze, to jeżeli mówi pan, że w to wierzy spora część społeczeństwa rosyjskiego, nie wiemy ile, nie wiemy jak duża, no ale domyślamy się, że spora znaczy spora większość, to jest pytanie, ile lat trwałaby zmiana Rosji na inne, na pokojowe państwo?
Jeżeli nie uda się o to... Proszę. Najpierw nie wiedziemy do końca, czy jest to większość. Socjologowie rosyjskie, tak jest Judin, który jest bardzo ważny, uważa, że to jakieś może 30-40%. Oczywiście jest mniejszość, która jest antyputinowska, ale większość po prostu jest żadna, to znaczy ma ambiwalencję. To jej postawa zależy od wyniku. Ale jeśli chodzi o pytanie państw pana, to mamy wypadek, przykład Niemców. Zabiera to jedno, dwie generacje, nie szybciej, ale musimy z czegoś zacząć. To bardzo ważne, że musi być punkt wyjścia. Jeżeli nie będzie to punktu wyjścia, to będzie się zrobić nie tylko za jedną, za dwie, a może za trzy generacje, ale w każdym wypadku, po ile problemy Rosji są zakorzenione w przeszłość, oczywiście nie da się ich szybko, szybko, szybko rewizować, wyprawić. To znaczy, że zabierze sporo czasu, ale w najoptymistycznym ocenie to chyba będzie jedno pokolenie, jedna generacja.
Panie profesorze, chyba się zgodzi pan, że tego planu nie da się wprowadzić na przykład bez zgody Chin i zgody Pekinu na to, co zrobić z Rosją. Że tu potrzebna jest nie tylko koalicja proukraińska, która już jest, ale to potrzebna jest bardzo szeroka koalicja.
O tym nic nie mogę powiedzieć. Chciałbym, żeby ktoś inny tym dyskutował, a nie ja, bo nie jestem ekspertem międzynarodowym, ale my wychodzimy z tego, że najbardziej prawdopodobny scenariusz końca tej wojny jest kolaps reżimu Putina. Nie wierzymy w to, że Rosja się rozpadnie, to znaczy, że bardzo wielu Ukraińców by to chcieli, ale szanse na są to bardzo niewielkie. Nie tak, że nie wierzymy, że przyjdzie opozycja do władzy.
Chyba przyjdzie ktoś z otoczenia Putina, który skaże, będzie twierdzić, że to nie oni są winni, a tylko Putin. I znaczy zaczną wtedy jakieś pertraktacje z Rosją, z Zachodem, bo głównym punktem wyjścia będą sankcje. Co robi z sankcjami? Bo nie Chiny mają te sankcje, a właśnie Zachód. I mnie się zdaje, że w tym wypadku mniej więcej coś powtórzenie scenariuszu przy rozpadzie Związku Radzieckiego. Punktem wyjścia Zachodu bardzo, bardzo ważny. To, co nas troszczy, czego boimy się, że kiedy ta się wojna skończy, a bardzo chcemy, żeby skończyła się jako szybciej, to Zachód powiedzie nam, Ukraińcom, że jesteście bardzo zdolni, bardzo dobrzeście walczyli, a teraz sobie odpoczęcie. Teraz my zaczniemy rozmawiać sami z Moskwą. I bardzo boimy się, że będzie rozmawiać się bez nas i o nas. I właśnie o to chodzi, że dojdzie do jakiegoś tego bardzo pragmatycznego rozwiązania, które bardziej rozwiązania powierzchniowe, i to znaczy, że nie zrewizuje, nie rozwiąże to problemu rosyjskiego, który mówił od samego po początku, bo wracam do tego, że mnie się zdaje, że naprawienie Rosji jest pytanie teraz, pytanie, które zależy pokój całego świata.
Panie profesorze, nie wiem, czy pan słyszał, bo są też takie pomysły, może to jakiś element tej zmiany historycznej, zmiany tożsamościowej, zmiana nazwy kraju. Nie Rosja, a Moskowia.
Stawię się do tego bardzo sceptycznie. To znaczy, jeżeli to pomaga zwycięstwu, to oczywiście, że tak, ale nie widzę, jako to jest. Uważam, że to jest inicjatywa pewnej części społeczeństwa, bardzo znikłej społeczeństwa, że po prostu jest bardzo, chce coś robić, a nie wie co. To znaczy, możemy nazwać jako chcemy. Przepraszam, tak w tym samym logice możemy nazwać Polską, nie Polską, ale Chistanem, bo to jest nazwa historyczna. Tylko w tym wypadku mi się zdaje, że to nie jest, to jest bardzo powierzchniowe. Mnie się zdaje, że idzie nam nie o zmianę nazwy, a idzie właśnie o naprawienie problemów historycznych, które są bardzo strukturalne i mają długie korzenie, a nie nazwiska.
Czyli nie zmiana powierzchowna, a głębokie zmiany wewnętrzne Rosji, bo to głębokie zmiany wewnętrzne Rosji są potrzebne, żeby zapewnić trwały pokój w tej części świata.
Oczywiście.
I to nam wszystko opowiadał profesor Jarosław Hrycak, Ukraiński Uniwersytet Katolicki we Lwowie. Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę, bardzo dziękuję za wizytę i bardzo dziękuję za tę opowieść, bardzo dziękuję za ten manifest.
Ja dziękuję, bardzo dziękuję za wsparcie.
Panie profesorze, do zobaczenia, dobrego dnia.
Dziękuję. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.